Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po spotkaniu 36. kolejki Lotto Ekstraklasy, w którym KGHM Zagłębie Lubin uległo na własnym terenie 1-2 Cracovii. Na pierwszej części konferencji prasowej jest z nami trener drużyny gości, pan Michał Probierz. Dobry wieczór, panie trenerze, proszę o komentarz.
Wiedzieliśmy, że gramy z zespołem, który jest bardzo dobry, bo siła ofensywna Lubina to mało który zespół tak ma i widać było w tych meczach, które analizowaliśmy, że każda piłka, <clears throat> która jest strata, każdy z tych zawodników, Starzyński, Bohar, Tuszyński, Pawłowski, to każdy z tych zawodników ma moc. Trzeba powiedzieć, że stworzyli taki bardzo solidny zespół, grają praktycznie cały czas jednym składem i Jagiełło tak z bliska muszę powiedzieć, że nie dziwię się, że ktoś go chce i widać, że jest bardzo dobrze, ale dzisiaj też taką lekcję dostał futbolu trochę od Janusza Gola, bo widać było, że Janusz wyeliminował wszystkie atuty, które były, jeżeli chodzi o zespół Zagłębia. Do tego Milan Dimun i Dąbrowski, który zneutralizowali ten bardzo silny środek i tutaj zdominowaliśmy Zagłębie. Uważam, że mimo dobrego meczu, który jest, wygraliśmy zasłużenie, mimo tego dramatu, który był, bo taki prosty błąd nie może Filip popełnić. No, wchodząc na boisko nie może łapać za koszulkę i to w tak prosty sposób, ale tu pokazał charakter zespołu, że do tego ostatniego meczu przystępujemy w takiej sytuacji, że mamy wszystko w swoich rękach i to jest najistotniejsze dla nas, że pokazaliśmy nie dość, że uważam momenty bardzo dobrego piłkarskiego widowiska, bo graliśmy momenty bardzo dobre mieliśmy, ale też pokazaliśmy po prostu, że mamy charakter, walcząc do końca i odrabiając to nawet w 93 minucie, tracą bramkę w 90. Dlatego chwała zespołowi, a tu rzeczywiście rzut karny był i tu nie można mieć pretensji do sędziego, który generalnie sędziował bardzo dobrze te spotkanie. Jest to też bardzo trudne, bo to wiemy, że teraz są takie sytuacje, że jest trudno dla tych sędziów też i jest VAR i te kontrowersje, wszyscy teraz walczą o pozycje jak najwyższe, dlatego dla nas jest teraz istotna jak najszybsza regeneracja i mecz niedzielny, który mam nadzieję, że przy komplecie publiczności nie zawiedziemy i uda nam się awansować do tych pucharów, który jest po prostu lewą nogą, jest po prostu czujemy już tam, ale trzeba te obydwie nogi postawić i to będzie bardzo trudne, bo Jagiellonia widać, że się postawiła bardzo, wygrywając z Legią. Teraz jadą do Gdańska, ale to dwa zespoły mają szansę teraz na to zająć te czwarte miejsce, bo tym meczem wyeliminowało się Zagłębie.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Dziękuję bardzo, bardzo panie trenerze. Zachęcam państwa do zadawania pytań. Proszę o przedstawienie się z imienia i nazwiska oraz redakcji, którą państwo reprezentujecie.
No najważniejsze u piłkarza jest, że się nie obraża, tylko walczy o miejsce i to on na przykład teraz stworzył coś takiego, że człowiek się musi zastanowić, jak ustawić skład, bo nie ma nic lepszego jak wkurw piłkarza, tak za przeproszeniem, mimo że jest kobieta tutaj, ale nie ma nic lepszego i tak jak Ajram, który miał asystę, tak jak tu miał Xavi, który pokazał, to jest nic innego, tylko rywalizacja. Jeżeli takich 20 paru zawodników się zbierze, to wtedy jest możliwość coś zrobienia. Na pewno zmiany też trochę zrobiliśmy, bo mieliśmy inne trochę w planie, ale musieliśmy zmienić też Siplaka ze względu na uraz i dlatego wpuściliśmy Piszczka od razu z Diego, bo nie chcieliśmy już zdecydowanie być bardzo niskim zespołem, a wiedzieliśmy, że w końcówce Zagłębie na pewno zaatakuje i tak się stało. Dlatego tutaj każda odpowiedź piłkarza taka właśnie jest idealna.
Są jeszcze pytania?
No nie, Antek bez pytania nie może się obyć. No.
Panie redaktorze, ja panu odpowiem tak, że ten, co po 37 kolejkach będzie miał najwięcej punktów. A tak naturalnie to presja tych zespołów, trzeba powiedzieć, że te, które są u góry, to sobie nikt nie zdaje sprawy, jak to jest, bo trzeba popatrzeć, że ci faworyci drugą kolejkę praktycznie nie wygrywają, tak? I to jest bardzo trudne. To się wszystkim tak o presji mówi, że jest fajnie, ale jak już się ktoś czuje, to tak jak już jest człowiek na randkę umówiony z fajną kobietą i nagle nie wiadomo teraz, czy nie wyjdzie jakiś kleks, no, w międzyczasie. I to jest tak samo w piłce. No teraz jest tak, że już prawie są w ogródku, a prawie to od nich zależy. Zawsze gdzieś tam dostawałem SMS-y z Warszawy, Michał pomóż, no ale teraz nam nie pomogli, no bo dzisiaj mogło być inaczej. No my sobie sami pomogliśmy i to jest dla nas najważniejsze, a ostatnia kolejka rzeczywiście do Ekstraklasy jest bardzo interesująca, bo nie wiadomo, kto będzie mistrzem, nie wiadomo, kto będzie w pucharach i nie wiadomo jeszcze, jaki zespół spadnie, dlatego te randki jeszcze są w trakcie. Znaliśmy na ławce, oglądaliśmy mecz, także nie, poważnie mówię, tak, mieliśmy na ławce i oglądaliśmy także fragmentami, jak można było, bo to dla nas też było ważne, no, wiedzieliśmy, czy w pewnym momencie nie zaryzykować, czy nie, no. Dla nas było ważne, że w odpowiednim momencie zdobyliśmy bramkę i to też pokazuje klasę zespołu, który punktuje, bo rzeczywiście Zagłębie od pewnego czasu, no chyba nawet w tabeli było na drugim miejscu, jak się nie mylę, na wiosnę, tak? Także to był taki mecz, że my 27, oni 28 punktów. Jedynie Piast, który zdobył chyba 37, także to rzeczywiście dzisiaj 38, także jest moc w nich. No. Z nami przegrali pierwsze spotkanie, a później pokazali po prostu tak jak w żółtym szaliku, no, że jest moc. Miłego wieczoru życzę.
Konferencji prasowej tym razem jest z nami trener drużyny gospodarzy Ben Van Dal oraz Witold Lis ze sztabu szkoleniowego, który pomoże nam w tłumaczeniu. Proszę panie trenerze o komentarz.
Ja, onze missie was duidelijk vooraf. We moesten gewoon winnen om nog kans te maken op de vierde plek. En dat is helaas niet gelukt.
Nasza misja przed meczem była jasna. Aby mieć szansę na czwarte miejsce, musieliśmy wygrać. Niestety ta misja się nie powiodła.
Nou goed, de tegenstander die had natuurlijk het voordeel dat ze gewoon konden afwachten en op een counter spelen. En die hebben gewoon alles aangegrepen om dat uit te buiten. En dat hebben ze goed gedaan. Ze hebben natuurlijk het recht om zo te spelen.
Przeciwnik w moich oczach gdzieś czekał na momenty, aby przeprowadzać kontrataki. Mają prawo, żeby to robić i uważam, że zasłużenie wygrali.
Als ik kijk naar de eerste helft, dan zijn we een aantal keren over de rechterkant doorgekomen. Maar overal vond ik dat te weinig.
Uważam, że w pierwszej połowie parę razy udało nam się przejść prawą stroną boiska, ale ogólnie rzecz biorąc było to za mało.
Terwijl bij hun het gevaar op de counter altijd op de loer lag.
Tym bardziej, że oni siali dość dużo zagrożenia poprzez ataki szybkie.
Nou, de tweede helft eigenlijk op dezelfde voet verder. We hadden ons veel voorgenomen onder de rust. Maar ja goed, dat leidde niet tot echte kansen.
Drugą połowę zaczęliśmy tak samo. W przerwie zdecydowaliśmy, że tak samo chcemy grać, ale niestety nasza gra nie prowadziła do stwarzania sytuacji podbramkowych.
Goed, die kansen kwamen eigenlijk meer in de eindfase. Een buitenspelgoal.
Ja, en zij maken op een gegeven moment 1-1. En wij krijgen daarna die penalty en daarna begint het eigenlijk pas te leven.
Te sytuacje podbramkowe stwarzaliśmy dopiero gdzieś tam pod koniec meczu. Strzeliśmy bramkę też ze spalonego. No i oni gdzieś tam w końcówce fazy meczu wyrównali i strzelili na 2-1.
En na die 1-1, dan denk je het voor het grijpen te hebben. En dan krijg je nog de deksel op de neus. Maar ik moet wel zeggen, het moment van 1-1, dat is eigenlijk wat ik verwacht van onze ploeg vanaf het begin.
I po tym momencie, jak my, przepraszam, wyrównaliśmy na 1-1, zaczęliśmy troszeczkę grać w piłkę i to był ten moment, który właściwie chciałbym oczekiwać od zawodników od początku meczu.
Dan heb ik het over het echt spelen voor de winst. Dat is wat ik miste.
I to mówię o chęci i grze, aby wygrać mecz i tego mi troszeczkę dzisiaj brakowało.
En dat was net het verschil met de tegenstander. En die speelde echt voor te winnen.
I to była gdzieś różnica z przeciwnikiem, który widocznie było widać, że grał po to, aby wygrać.
Dat is teleurstellend. Het kan ook zijn dat we hebben heel veel gevergd van spelers, dat het op een gegeven moment ja, minder wordt. Einde van het seizoen.
Jesteśmy zawiedzeni, może dlatego, że gdzieś graliśmy mniejszą ilością zawodników i na koniec sezonu gdzieś nie dało rady się z nich więcej wyciągnąć.
Er rest ons nog één wedstrijd en dan zit het seizoen erop. Dankjewel.
Ale został jeszcze jeden mecz i wtedy jest po sezonie. Dziękuję.
Panie trenerze, za komentarz. Teraz poproszę Państwa o zadawanie pytań. Proszę o przedstawienie się z imienia i nazwiska oraz redakcji, którą Państwo reprezentujecie.
Antoni Grajski, Przegląd Sportowy. Mam pytanie oczywiście o, korzystając z tego, że to jest ostatni mecz w tym sezonie w Lublinie, chciałem zapytać o przyszłość pana trenera. Czy pan trener wie, że będzie trenerem Zagłębia, czy są jakieś decyzje, od czego mu zależy, czy konkretnie sytuacja pana trenera?
Omdat het laatste thuiswedstrijd is, wat is jouw situatie? Blijf je wel de trainer of niet? Ga je gesprek aan of hoe wordt dat dan met jou?
Nou, we zijn in gesprek met de club, dus ja goed, dan eens even afwachten wat uitkomt.
Jesteśmy gdzieś w rozmowach z klubem, więc oczekujemy decyzji.
Proszę bardzo.
Piotr Janowski z Polska. Panie trenerze, chciałem zapytać właśnie o tą krótką ławkę. Czy myśli pan, że gdyby jednak zimą przyszło dwóch, trzech dodatkowych zawodników, bo jak pan wspomniał, ławka była trochę krótka, to byłoby łatwiej o ten wynik, o zachowanie szans na puchary?
Denk je omdat wij niet zo brede selectie hebben, denk je dat wel de kans om Europees voetbal wat groter hadden als wat in de winterperiode misschien wat paar spelers zouden binnenkomen?
Ja, dat is altijd achteraf praten. Het is wel zo dat we heel vaak met veel dezelfde spelers hebben gespeeld. Dat heeft een voordeel gehad, maar het kan ook zijn dat ze nu meer aan het einde van het Latijn zijn.
Nie, no pewnie po fakcie gdzieś łatwo jest takie stwierdzenie dokonać, bo my też często graliśmy tymi samymi zawodnikami, co też może było naszym plusem w niektórych meczach, a na końcu może gdzieś minusem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja się zapytam tylko o przyszłość, o piłkarzy, bo pan trener pokazał, że potrafi stawiać na młodych zawodników jak Damian Oko, jak Bartosz Slisz. Czy uważa pan, że należy kontynuować właśnie taką strategię budowania drużyny, stawiać na młodych piłkarzy, czy jednak wypadałoby też postawić na troszkę bardziej doświadczonych piłkarzy, wprowadzić do drużyny?
Over de strategie voor de toekomst, omdat jij met Oko en Slisz ja, heb je ze vertrouwen gegeven en ze spelen. Dus dat strategie van de club zou je graag willen doorzetten of zou je ook graag erbij misschien een paar ervaren spelers willen kunnen krijgen?
Nou, die strategie van de club die staat als een paal boven water. Dat moet ook vooral zo blijven. Alleen al vaker uitgelegd dat je niet alleen maar met jonge spelers kunt spelen. Dus je zult altijd daar ervaren jongens bij moeten hebben.
Uważam, że strategia klubu jest jasna i zawsze gdzieś się będziemy stawiać na młodych zawodników, ale też często powtarzałem, że aby młodzi zawodnicy się rozwijali, potrzeba jest do tego pewna ilość zawodników doświadczonych, która im w tym może pomóc.
Jeszcze na zakończenie chciałem zapytać tylko o tą ostatnią kolejkę. Jak pan podchodzi do meczu z Legią w Warszawie? Czy wiadomo, że Zagłębie jeszcze walczy o to, żeby zachować szóste miejsce w tabeli, no bo tak w tym momencie ta sytuacja wygląda, ale czy to już, czy jakby to, że już nie gracie o puchary, skłoni pana do tego, żeby postawić na większą ilość jeszcze młodych zawodników typu Patryk Szysz, czy nie wiem, Poręba, który daje mniej, czy jednak stawia pan na swoją żelazną jedenastkę i walczycie do końca o to szóste miejsce?
Omdat we de laatste wedstrijd nog hebben tegen Legia Warschau. We spelen om zesde plek te kunnen zijn. En dus wat ga je spelen? Ga je spelen met dezelfde jongens of ga je misschien meer jonge jongens laten spelen? Net zoals Krzysztof Poręba bijvoorbeeld, die alle wat minuten gepakt worden.
Dat zou zomaar kunnen, dat jonge jongens gaan spelen. Maar ik moet eerst even kijken hoe ze morgen binnenkomen. En hoe de koppen staan. En wie er iets overgehouden heeft van de wedstrijd of dat iedereen fit is. Maar dat zien we morgen wel.
Być może zagra większa ilość młodszych zawodników, ale nie mogę tego powiedzieć dlatego, bo muszę zobaczyć, jak oni jutro wrócą do treningu regeneracyjnego, jak będą też się czuć, jak będą wyglądać, dopiero wtedy będziemy myśleć dalej.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
To zupełnie na koniec. Szóste miejsce, załóżmy, że to jest szóste miejsce w najlepszym wypadku, czy jak pan obejmował drużynę, czy to szóste miejsce by pana satysfakcjonowało, w sensie takim potencjału tej drużyny, jak pan w ogóle ocenia na koniec tę sytuację?
Dat zesde plaats, hè? Toen jij instroomde als een hoofdtrainer, dus wat kun je nou zeggen? Dat zesde plaats, dat is echt de potentie van het team of wat is jouw indruk over dat plaats wat we...
Nou goed, op het moment dat je instroomt en je zegt dan je wordt zesde, dan denk ik dat je meteen ervoor tekent. Ik denk dat die groep een enorme progressie heeft gemaakt, dat veel spelers zich ontwikkeld hebben. Maar goed, Ja, je hoopt op meer, maar misschien moeten we wel tevreden zijn.
Jak obejmowałem drużynę, jakbym usłyszał, że możemy zająć szóste miejsce, pewnie bym od razu brał w ciemno to szóste miejsce, ale no zespół gdzieś progresywnie się rozwijał, pokazał pewien potencjał, więc w trakcie grania człowiek też robi sobie więcej nadziei, ale pewnie takie miejsce jest odpowiednie.
De leeftijd van de spelers die nu gespeeld hebben, die is omlaag gegaan. En ik denk dat de waarde van de spelers omhoog is gegaan. Dus dat is alleen maar goed.
Ale uważam, że jest to dobrze, dlatego, bo wyjściowa jedenastka wiekowo poszła troszeczkę w dół, a wartość zawodników poszła do góry, więc to jest chyba dobrze.
Dziękuję, panie trenerze, dziękuję państwu. Do zobaczenia w nowym sezonie.